Mamy pęknięty spryskiwacz. Tutaj jest właściwie e, ten element montażowy jest tutaj pękany. Wygląda na to, że sam spryskiwacz jest sprawny, także to uda się naprawić. E, to jest do pospawania. Teraz tutaj z obudową. Ta obudowa jest bardzo popękana, ze sporymi ubyt-, ubytkami. Ta naprawa tej obudowy, spawanie tych wszystkich pęknięć to jest koszt tak na oko i by trzeba policzyć te wszystkie pęknięcia. No ale myślę, że w trzysta złotych się to wszystko zmieści. Czyli właściwie koszty przełożenia, koszty przełożenia tego wszystkiego w nową obudowę, no to, to, to jest tyle samo, co naprawa tej obudowy. Zostaje nam w kieszeni za-, zakup obudowy, która kosztuje tysiąc złotych. Także podjęliśmy tutaj decyzję, że będziemy tą obudowę ratować, spawać, żeby te tysiąc złotych zaoszczędzić. No i zabieram się za pracę. Za-, także za chwileczkę tą lampę rozkleję. Pospawam od wewnątrz i od, od zewnątrz te wszystkie pęknięte, uszkodzone elementy. Przerabiamy soczewkę na Europę i lampę sklejamy do kupy ponownie. No, przy naprawie tej lampy mnożą się problemy, bo o ile wie, <laughs> widoczne było, że jest uszkodzony klosz, obudowa, no to w środku też są elementy połamane. Ale co gorsza, są uszkodzone elementy, które, o tak jak na przykład ta ramka, jest widoczna. Klosze można kupić i nawet w zamienniku, ale bez tych ramek, a ta ramka tutaj jest uszkodzona. Trzeba ją uzupełnić ubytek, pospawać, jeszcze zrobić to tak, żeby to w miarę estetycznie, e, zrobić. Ten fragment, którego nie ma, no jest na widoku, no to trzeba tak zrobić, żeby go odtworzyć, a dodatkowo, żeby w miarę estetycznie to wyglądało.
Już tych lamp w życiu trochę robiłem. Mam wrażenie, te, że te reparaturki, które zamówiliśmy z Allegro, no coś tu jest nie tak. No ona, <clears throat> mam wrażenie, że powinno być trochę wyżej te ucho, ale gdyby faktycznie moje przypuszczenia się sprawdziły, no to wystarczy podgrzać troszeczkę opalarką, żeby to się stało bardziej plastyczne i, i ręką po prostu sobie to dogiąć. Ja tego, ja tego nie robię, zostawiam tak, jak tutaj fabrycznie to przysłali. Widzę, że to jest drukowane na drukarce trzy D, więc będzie bardzo łatwo to po prostu sobie dogiąć, podgrzewając to delikatnie. To bardzo łatwo będzie to można sobie uformować, czyli ten kształt to tr-, troszeczkę wygiąć. Ale zostawiam tak, jak kupiliśmy te ucho, zostawiam w takim stanie, jakie było zamówione. Uff, ale było pracy z tym. Trwało to trochę i co krok okazywało się, że a to regulatory są połamane, a to trybik. No generalnie lampa po kolizji, Anglik po kolizji, bez uchwytów, z roztrzaskaną obudową, e, obudowa pęknięta na pół, bez klosza, z popękaną ramką, odbłyśnikami tutaj e, u dołu, bez regulacji. Udało się to naprawić, złożyć. Tak to sobie wygląda. Obudowa jest pospawana. Nie była nowa kupowana, chociaż też taka możliwość była, ale to by tysiąc złotych wszystko drożej kosztowało. Mamy uchwyty założone. Uchwyty z Allegro, przyznam. Widać, że drukowane na drukarce trzy D, ale są. Nie są może pierwszej jakości. Widać, że, że z drukarki trzy D, ale są. To jest ważne. Można spokojnie lampę zamontować. O, zobaczcie, co jest ważne. Mówimy tutaj o lampie takiej full wypas, tak to nazwijmy, full L E D, skrętny. Mamy trzy moduły tutaj. Jeden, drugi, trzeci. To jest lampa z trzema modułami. Udało się ją uratować. Kosztowało to tysiąc trzysta złotych. Gdyby dołożyć jeszcze tysiąc, no to mielibyśmy tutaj nową obudowę. Co prawda zamiennik, ale nową z uchwytami, tak?